Poprzednio zdobyli jeden punkt, więc dzisiaj będą chcieli zawalczyć o całą pulę.
Tak, ciągłe remisy nikogo nie urządzają. Na pewno marzy im się dziś komplet punktów.
Na ekranach widzimy teraz, w jakim ustawieniu zagrają gospodarze. Drużyna gra w systemie cztery cztery dwa, ale podział ról jest nieco inny niż w klasycznej jego wersji.
Mamy tu romb w drugiej linii, czyli dwóch bocznych pomocników oraz jednego cofniętego i jednego wysuniętego do przodu, wspierającego atak.
Ajaj, nie rozumiem, co chciał tym osiągnąć.
Zupełnie nieodpowiedzialna decyzja.
Ach, prosto do celu, aby zawsze tak to wyglądało. Jedlin. Strzela! Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Jago. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Mario Suarez. Ależ sprytnie zagrał prostopadłą piłkę. Dobra okazja. Aj, niewiele brakowało, niestety. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Już blisko pola karnego. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Wukcewicz.
W ostatniej chwili przejęli. No, z tego miejsca można strzelać. Nie. Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter? Strata, co zrobi przeciwnik? Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Blisko pole karne. Stracili piłkę. Jago. Dobre to prostopadłe podanie. Dośrodkowanie w pole karne. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. No, piłkę odebrał i stracił. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala. Dobre przejęcie, brawo. Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Świetnie rzucił prostopadle. Rami. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Robi się niebezpiecznie. Jedlin. Sędzia pozwala kontynuować akcję.
Przywilej korzyści, bardzo słusznie.
Wszystko na jeden kontakt. Jedlin. Strzela! No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Złe podanie i strata w środku pola. No, sporo finezji. Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No, żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Odzyskali piłkę w środku pola. No, może być groźnie. Jest zawodnik na czystej pozycji. Oddaje strzał. No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki. No brawo, ładne, prostopadłe podanie. Próbował, ale nie udało się. Nie doczekaliśmy się. Trzech zawodników zdecydował się zmienić trener. Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się właśnie rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ta drużyna ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
No i bramkarz nie pozwala przeciwnikowi objąć prowadzenie.
Będzie rzut rożny. Mocne uderzenie głową.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Blisko już do bramki. Może dośrodkować. Dośrodkowuje. Ależ akcja! Ależ wspaniale grają piłką. Kiepskie dośrodkowanie i obrońca bez większego trudu przejmuje piłkę. Powinien grać w pole karne. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. No, już blisko pole karne. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie. Goście coraz mniej mają czasu, by prowadzić w tym spotkaniu i ich kibice dają jasno do zrozumienia strzał głową. Byłoby niebezpiecznie, gdyby nie spudłował. piętnaście minut drugiej połowy już za nami. Jest szansa! I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. No i nic nie wyszło z tego rzutu rożnego. Nikt nie sięgnął piłki, będziemy mieli wrzut z autu. Wukcewicz. Już blisko pola karnego. Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Dobrze próbował, ale stracił. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Blisko pole karne. Mamy rzut wolny.
Jago. Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. No i mamy czarno na białym, kto ile był przy piłce.
Porówno oba zespoły, to jest naprawdę mecz walki.
No, może być groźnie. Świetnie rzucił prostopadle. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. No, nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Strata i przy piłce rywale. Jeszcze piętnaście minut do końca regulaminowego czasu gry. Przejęli piłkę, popatrzmy. Robi się niebezpiecznie. Cała seria udanych podań. Atak przerwany, jest spalony. Jago. Przechwyt, ale nie opanował. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Jago. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. No, nie nazwałbym. Zdecydował się na strzał. Wydaje mi się, że może to być kluczowy moment tego meczu. Będzie rzut rożny. Zobaczymy, czy go wykorzystają do końca. Niewiele. Wukcewicz. Blisko pole karne, może strzelać. Świetne, prostopadłe podanie. Blisko już do bramki.
Ledesma. Koniec meczu. Niestety żadnej z drużyn nie udało się zdobyć bramki. To już połowa sezonu i jak dotąd.